Jakie są Twoje talenty i jak dzięki nim możesz jeszcze bardziej rozwinąć swój biznes? Na to właśnie pytanie będziemy poszukiwali odpowiedzi w dzisiejszym materiale wideo. Ja nazywam się Lechosław Chalecki, jestem mentorem, strategiem i przedsiębiorcą tutaj na kanale Biznes w dobrym stylu. Każdego dnia w różnych kontekstach pokazuję konkretne kroki strategii, po to, abyś przy porannej kawie lub herbacie mógł dobrze wystartować swój dzień. Krótkie intro i jedziemy z merytoryką. Stephen Covey, autor 7 nawyków skutecznego działania, powiedział coś takiego. Twoje umiejętności i talenty to Twój największy zasób. Inwestuj w nie, a one zainwestują w Ciebie. Wychodzę z takiego założenia, że najlepszą inwestycją, jaką może zrobić przedsiębiorca, jest inwestycja w swój rozwój. To, gdzie w tej chwili jesteś, szanowny przedsiębiorco i szanowny liderze, to efekt tego, kim byłeś wcześniej, jakiego typu decyzje podejmowałeś i jak Twoje talenty przekładały się na konkretne rezultaty. Mnie osobiście jakiś czas temu zainteresowało bardzo to, jakimi ja talentami dysponuję. Bardzo często jest tak, że mówiąc o talentach, myślimy o umiejętnościach tańca, śpiewu, obserwujemy ludzi, którzy mają w tym zakresie ogromny dar, posługują się nim i potrafią z tego dobrze żyć. Natomiast nie każdy może mieć talent do śpiewania, ja takiego nie mam, ale każdy z nas jakieś talenty ma. Zrobiłem sobie badania Gallupa, gdzie odkryłem, te badania pokazały, że pierwszym moim talentem spośród 34 jest strateg. Potrafię łączyć kropki tam, gdzie inni nawet ich nie zauważają, w jedną spójną całość. Dlatego też o strategiach mówię na tym kanale wideo. Dlatego też mam to przekonanie, że jako strateg mogę dać Tobie dużo konkretnych podpowiedzi, z których Ty możesz korzystać, bo wszakże też masz jakiś talent. Być może jest zupełnie inny niż talent stratega. Badania Gallupa pokazują, że te firmy, które świadomie zarządzają talentami swoich liderów i swoich pracowników, są nawet o 12,5% bardziej produktywne. Być może pracowałeś nad swoimi talentami, być może jesteś ich świadomy. Jeżeli tak jest, to zachęcam Cię, napisz to w komentarzu. Jestem jednak przekonany, że Twoje talenty to jeden z większych zasobów Twojej firmy i to właśnie na tych talentach możesz nadal tę firmę rozwijać. W tym miejscu mam dla Ciebie bardzo konkretne zadanie. Tak jak mówiłem już wcześniej w poprzednich materiałach wideo, tylko wykonywanie w tak zwanym międzyczasie tych prostych zadań, które Ci proponuję, Da szansę, że te materiały wideo przełożą się na konkretne efekty. Pierwszy krok to autoanaliza. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, a najlepiej zacznij notować, w czym jesteś dobry. Z całą pewnością zauważasz, że są takie obszary, w których naprawdę doskonale się czujesz i widzisz, że tego typu konkretna Twoja działalność, Twoje zaangażowanie przynosi dobre rezultaty. W moim przypadku rozmowy z innymi ludźmi powodują, że po takiej rozmowie potrafię wskazać dla nich dobre rozwiązania. Powstaje strategia, której nie byłoby, gdybyśmy się nie spotkali i gdybym ja tych ludzi nie wysłuchał. Druga rzecz to feedback. Poproś zaprzyjaźnione osoby, te, które dość dobrze Cię znają, aby dały Ci informację zwrotną, w czym ich zdaniem jesteś dobry. Być może się z nimi będziesz zgadzał, być może jest to dla Ciebie zaskoczenie, natomiast oprócz tego, że jest autodiagnoza, wychodzę z takiego założenia, że zawsze warto innych ludzi zapytać, bo oni mają trochę inny ogląd niż my sami. Czasami jest tak, że ocena innych jest zupełnie inna niż nasza. Więc drugim krokiem poza autodiagnozą jest feedback. Trzeci krok to precyzyjny plan. Jeżeli wiesz już, co jest Twoim talentem, jeżeli wiesz, jak oceniają Cię inni ludzie, to zrób plan, jak Twój talent mógłbyś nadal rozwijać. Być może są to kursy, szkolenia, może warto przeczytać jakąś konkretną książkę. Ponieważ talent to nie wszystko. Sukces wielu ludzi, jak się zwykło mówić, to jest 1% talentu i 99% ciężkiej, świadomej pracy. Jeżeli talent jest nieoszlifowanym diamentem, to rozwijanie tego talentu, kolejne szkolenia, kursy będą szlifowaniem. Doszlifuj swój diament tak, aby zyskał ogromną wartość. Wykorzystaj swój talent do rozwoju Twojego zespołu i rozwoju Twojej firmy. Jeżeli podzielisz się swoimi przemyśleniami, jeżeli podzielisz się swoimi odkryciami w komentarzu, będę Ci za to bardzo wdzięczny, ponieważ tak funkcjonują social media, że bez aktywności osób oglądających niestety nie docieramy do nowych odbiorców, a na tym mi bardzo zależy, aby te informacje rozpowszechniać, ponieważ wiem, że uczynią wiele biznesów, wiele firm dużo bardziej efektywnymi, dużo bardziej skutecznymi. Będzie lepiej, a przypływ podnosi wszystkie łodzie. Dzięki Ci bardzo za uwagę. Jutro widzimy się w kolejnym materiale, w którym będę mówił również o zasobach, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, cały tydzień mówię o jednym kroku konkretnej strategii, ale w bardzo różnych kontekstach. Jutro ten kontekst będzie dotyczył ludzi, Twojego zespołu. Jeżeli chcesz być przedsiębiorcą, to bez ludzi absolutnie przedsiębiorstwa nie zbudujesz. Jak wykorzystać zasób, jakim są ludzie, aby móc odnosić coraz to lepsze rezultaty.
Dzięki, weź pod uwagę to, o czym mówiliśmy dzisiaj. Uczyń Twój dzień lepszym, zadbaj o swój zespół. Widzimy się jutro w godzinach porannych. To mówiłem ja, Lechosław Chalecki, mentor, strateg i przedsiębiorca. Cześć!